To jest niesamowita scena w książce, ponieważ monstrum obiecuje naukowcowi, że jeżeli stworzy mu tę towarzyszkę życia, to ją zabierze, uwaga, w dzikie tereny Ameryki Południowej. I rozgrywa się to w następujący sposób. Potwór patrzy przez okno, jak doktor Frankenstein tworzy tę nową kobietę. Uśmiecha się, cieszy się. I Wiktor nagle podnosi głowę, patrzy na tę twarz w oknie i mówi: nie, nie jestem w stanie stworzyć drugiego takiego potwora. Być może oni będą mieli dzieci, być może stworzą kolejne pokolenia monstrów. I wkłada ręce w to ciało, które tworzy i je rozrywa. I wtedy monstrum, wtedy nasz potwór, do tej pory łagodny, pragnący ciepła, spokoju, bliskości ludzi, mówi, że zemści się. Mówi: będę z tobą w twoją noc poślubną. I to jest pierwsze i tak właściwie ostatnie ostrzeżenie.